Jan Tatarowicz kontra Mateusz Piątkowski.
No to jedziemy!
No i poszli! Tak jest, Łoki już za nimi.
Ależ ogień od początku, jeden i drugi. Tatar pokonuje pierwszą przerzutnię, pokonuje również drugą, ale goni go Mateusz Piątkowski.
Troszkę miał problemy z jedną przerzutnią Mateusz Piątkowski, a Jan Tatarowicz już jest na wiszących oknach.
Pięknie nadgania.
Byłoby to na pewno sensacją, jeżeli Tatarowicz, czyli nasz Ninja Warrior, wpadłby do wody, ale też ten pośpiech będzie generował takie proste błędy i sensacje. Tego jesteśmy w tym dziesiątym sezonie Ninja kontra Ninja pewni.
dwadzieścia cztery lata Tatarowicz, dwadzieścia Mateusz Piątkowski. Kiedy Janek przychodził do tego programu, był najmłodszy, a teraz...
Raz, dwa, trzy, spokojnie już teraz komin, ależ tempo niewiarygodne. Utknął Mateusz Piątkowski.
Mateusz nie robi wolno, to Janek robi szybko.
Ale szas wykręca Jan Tatarowicz.
pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, poniżej minuty Jan Tatarowicz!
Jest.